w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
Na początku startując, e, mając ten pomysł na, na portal, nie mieliśmy swojej siedziby. E, Z racji tego, że mieszkaliśmy w sąsiednich blokach, bo tak naprawdę tak trzy bloki ułożone koło siebie, taki trójkąt. E, No i gdzieś trzeba było wybrać miejsce, które było najbliższe. <laughs> Był to trzepak przy boisku, a z tego co kojarzę, już tego boiska nawet na ulicy Kolejowej nie ma, tam jest parking teraz. Ale tak, spędzaliśmy tam wieczory długie godziny, czasami do bardzo późnych godzin. No i ustalaliśmy, tak, co, co ewentualnie na portalu ma się znaleźć, e, co chcielibyśmy e, jakby czytelnikom przedstawić. No i tak faktycznie się zaczynało. Później gdzieś tam z czasem e, pojawiły się jakieś małe wycieczki do, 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 do jakichś lokalnych tam restauracji, no bo, bo nie było takiego miejsca, trochę u siebie w domu, e, no ale takie były początki. Minęło dziesięć lat, no i proszę bardzo, rozwinęło się to wszystko niesamowicie i tylko gratulować. Tak na dobrą sprawę e, jeszcze dziesięć lat temu internet nie był tak powszechny, jak to jest teraz. E, ludzie oczywiście już zaczynali korzystać, ale jakby ta siła przebicia jeszcze zawsze była gazeta, była telewizja. E, no a my już wtedy wiedzieliśmy, że jednak e, ten potencjał jest i, i trzeba w tą stronę pójść. Przekonanie instytucji, przekonanie poszczególnych, no jakby też firm, potencjalnych reklamodawców e, zajęło trochę czasu, ale już po pierwszym roku, w sumie to dwulecie, zaczęło powoli się to wszystko kształtować i już no, jakby było na tych torach, na których jest teraz i wiedziałem, że będzie dobrze, tak? No, życie się potoczyło tak, jak się potoczyło, wyjechałem z koła, ale widzę, że chłopaki świetnie sobie dają radę, radę, ja kibicuję. No i mam nadzieję, że za parę lat znowu się spotkamy na kolejnej rocznicy, a być może na rocznicy u mnie, bo tak się złożyło, że też po przeprowadzeniu się w inne miejsce, mieszkam teraz w Mosinie pod Poznaniem, tam się okazuje bardzo podobne zapotrzebowanie, tyle że jest teraz łatwiej, bo już jest cyfryzacja dużo mocniej rozwinięta. No i tam też jakby taka potrzeba jest. Startujemy z czymś nowym, też mamy E w nazwie, wspólny projekt, Bartek podpowiada, chłopaki podpowiadają. No mam nadzieję, że za parę lat też się uda zbudować coś fajnego, bliźniaczego.